Dzień dobry, witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Club. Piotr z tej strony się kłania. A poprzedni weekend zrobiliśmy sobie oczywiście tylko i wyłącznie w moim mniemaniu, dlatego poprosiłem o komentarze. Top 10 według mnie projektów kryptowalut na 2020 rok. No to dzisiaj czas na resztę, tak? Generalnie rzecz biorąc, rynek walutowy, indeksy, ewentualnie metale. <laughs> Prawda jest taka, że to wideo nagrywam chyba z piąty raz, tak? A dwa poprzednie <clears throat> za bardzo były takie ukierunkowane. Ja jestem ostatnią osobą, która chciałaby kogoś ukierunkować, tak? A no niestety tak brzmiały, tak trochę ukierunkowały. Były ukierunkowane, tak? Kolejne tak trochę nie do końca, tak? Bardziej się potrzebowałem skupić na tym, co będzie ewentualnie z perspektywy inwestora indywidualnego w miarę łatwo dostępne. No i myślę, że to, o czym powiemy sobie tu i teraz, dzisiaj, zwłaszcza, że rozbiłem to jeszcze, tak? Właśnie, żeby jak najmniej było ukierunkowania z mojej strony. Powiemy sobie o top 5 w przypadku, jeśli ktoś jest nastawiony bardzo negatywnie na 2020 rok. Ja nie mówię, że od razu od początku, ale jest negatywnie nastawiony na 2020 rok. I z perspektywy jakiejś łatwego dostępu. Jak i powiemy sobie o top 5, jeśli ktoś jest nastawiony bardzo pozytywnie, że po prostu cały świat to kraina mlekiem i miodem płynąca. Ok? W związku z tym, bez jakiegoś zbędnego wydłużania, zaczynamy od top 5, jeśli Twoje nastawienie jest negatywne. Na miejscu piątym według mnie nie mieliśmy jeszcze tego, a myślę, że ewentualnie jest szansa, żebyśmy świadkami takiego wydarzenia mogli być, a mianowicie jeśli popatrzymy na polski indeks, za chwilę się przyłączymy, bo jesteśmy na USD PLN, to generalnie rzecz biorąc, w przypadku negatywnego scenariusza myślę, że PLN krótka pozycja, jak również polski indeks krótka pozycja z perspektywy risk off. Jeśli Twoje nastawienie jest negatywne, że generalnie rzecz biorąc, jeśli Stany będą miały przeziębienie, to reszta świata będzie miała zapalenie płuc, tak? A to polska złotówka i polski indeks jako pierwsze miejsce do shortowania. Tyle tylko, że to nie jest tak, że z automatu boom i wyshortował, tak? Ja myślę, że tutaj jest kwestia tego, żeby sobie spojrzeć z perspektywy, ups, przesadziłem, z perspektywy, nie to, o to miało być, tego miejsca, gdzie rynek pokazywał słabość i tutaj z perspektywy wykresu tygodniowego takie miejsca, które byłyby jakby ostatnią deską ratunku z perspektywy kupujących. Niebieski, niebieski i jeszcze jedną rzecz zrobimy. Raz, dwa i pewne rzeczy nam tutaj niestety się zgodzą i plus próba poszukania, tu są stop loss. Ok? Czyli tak naprawdę, biorąc pod uwagę, że handlujemy w okolicach 3,83, niewykluczone z perspektywy końcówki roku ewentualne zejście niżej na zasadzie takiej, że na razie zagranica poza tym, że wyrzuca polskie akcje, to nie widać po złotówce, żeby wychodziła z Polski. W związku z czym spokojnie, zobaczmy, czy ewentualnie weźmiemy sobie te stopy, tak, w okolicach 3,80 i czy będziemy w stanie wziąć stopy na 3,75, tak żeby te okolice od 3,75 do 3,60 potraktować jako miejsce potencjalnego popytu, które z perspektywy ewentualnego ataku na 4,30. Oczywiście jest to bardzo pesymistyczny scenariusz zakładający po pierwsze, ja teraz przełączę się, będzie lepiej to będzie lepiej widać FW20, kontrakty terminowe. Dobra, zróbmy WIG20. Jest FW20. Ok. I generalnie rzecz biorąc, jeśli popatrzymy z perspektywy wykresu dziennego, polski indeks wygląda jeszcze gorzej, tak? Bo mieliśmy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pomijając tą konsolidację, no praktycznie cały grudzień, tak? Spadkowy od połowy listopada. Natomiast ja sobie wyrysowałem na tygodniowym taki fajny, potencjalny kanał, gdzie jeśli złamiemy te poziomy, które znowu w tym tygodniu były bronione dolnym cieniem, ok, to z tego nachylonego 45 stopni do spodu kanału będziemy mieli prawdopodobnie kanał nachylony w okolicach prawie że 90 stopni, tak? W związku z tym, jeśli założymy sobie Jeśli założymy sobie kwestię wyjścia górą z tej konsolidacji, ok, to ja myślę, że pierwszym celem 50% konsolidacji, czyli okolice 1750, ok, żeby nie było, 1750 okolice jako pierwszy cel, ok. Natomiast drugi cel niestety nie mam, widzę, że tutaj nie ma historii. Drugi cel mi wychodzi w okolicach 1200 i 1000, ok. Na zasadzie też niestety pewnych rzeczy tutaj sobie nie przeskoczymy, pomimo tego trading view. Ok. Czyli generalnie to w ramach przedziału, w którym się poruszaliśmy, po złamaniu oddane do spodu 1200, 1000 w zależności od odmierzenia. To jeśli Twoje nastawienie jest negatywne, numer 5, jeśli chodzi o możliwe wystawienie na tak zwany risk off. Kolejną rzeczą, która będzie interesująca w przypadku, kiedy Twoje nastawienie jest negatywne, to jest oczywiście kwestia związana z ropą. Na ten temat wielokrotnie żeśmy sobie rozmawiali, zwłaszcza z perspektywy tego, w którym miejscu albo do którego miejsca udało nam się podjechać i jak ten rynek ostatnio się tutaj nam zachowuje. Ja liczę na, i tutaj to nie będą żadne czary, bo o tym wielokrotnie sobie rozmawialiśmy, ja liczę na to, że to nie będzie ten scenariusz potencjalny aż do 74, tylko to będzie ten scenariusz, bo jesteśmy złamani, jeśli chodzi o linię, i to będzie ten scenariusz z okolicami 32, jeśli chodzi o rynek ropy, biorąc pod uwagę tą nieudaną próbę wyjścia górą. W związku z czym wszystko z perspektywy wykresu tygodniowego, biorąc pod uwagę fajerwerki związane z Arabią Saudyjską, atakiem, to był, jeśli pamiętacie, to był Ten spike tutaj do góry, ok. No i w końcówce zeszłego tygodnia dojechaliśmy do poziomów, które mogą powoli być interesujące z perspektywy tak zwanego over-under, jeśli chodzi o sprzedaż 61, 62, 63. Natomiast ewentualna kwestia zamknięcia powyżej 64,50 ten scenariusz będzie negowała. Tak? Tutaj z perspektywy matematyki na pewno to będzie po stronie sprzedających tego typu układ. Kolejny, numer 3, jeśli chodzi o negatywne nastawienie, jeśli Twoje nastawienie jest negatywne, numer 3, kwestia indeksu DAX. A dwa możliwe podejścia. W tej chwili handlujemy over-under, tak zwany, tak, czyli okolice 13 400, 13 500, które były prawie że w tym tygodniu handlowane. To jest pierwsze podejście, oczywiście ze stop lossem na zamknięciu powyżej tych poziomów 13 750. Pierwszy cel z perspektywy DAX-a to będą okolice 12,5 tysiąca. Ok. Drugim celem będą okolice 11 750 i trzecim ta konsolidacja i te stopy, mówimy o poziomie zbliżonym do 10 tysięcy, jeśli chodzi o DAX. Drugie podejście w przypadku, gdyby kontynuacja pompowania indeksów miała miejsce, drugie podejście to jest trójka w okolicach 14,5 tysiąca, czyli kwestia kontynuacji. Oczywiście to, ups, przepraszam. Oczywiście to, co chcemy zobaczyć w tym wypadku, to atak na linię z próbą wyjścia górą i szybkim zanegowaniem, tak? Jakaś kwestia retestu i kontynuacja do spodu. Trzy cele: 12 400, 11 750 i 10 tysięcy, 10 250. DAX jako numer 3 w przypadku, kiedy Twoje nastawienie jest negatywne. Numer 2, ostatnie fajerwerki, które były na japońskim jenie z funtem brytyjskim. O tym żeśmy sobie rozmawiali. Tylko przybliżenie między 148, czyli piątkowe maksy, ewentualnie próba wybicia tych stop lossów w okolicach 150. Pierwszy cel w okolicach 140, kolejny cel w okolicach 138, 137 i ostatni cel w okolicach 130, jeśli chodzi o funta z jenem. A myślę, że warto spojrzeć na ostatnie wideo z perspektywy wyborów w UK, które sobie zrobiliśmy. I numer 1, jeśli jesteś negatywnie nastawiony, tu będzie trochę problem, zaraz wytłumaczę, z jakiej perspektywy.
Będzie problem z perspektywy tego, w jaki sposób chcesz się wystawić poprzez tego VIX-a. Czyli jeśli Twoje nastawienie jest bardzo negatywne, biorąc pod uwagę, że VIX jest handlowany w okolicach 12,30, a ja myślę, że pierwszym celem 28,30 bez problemu, czyli tutaj praktycznie rzecz biorąc mamy 1,5 R. Ja myślę, że jeśli domek z kart zacznie się sypać, ale tak jak mówię, no, dlatego robimy dwie wersje. Nie wiem, czy domek z kart zacznie się sypać. To nawet te okolice tutaj, jeśli chodzi o 2018, kiedy sięgaliśmy 50, tak? Czy okolice 2016 też sięgaliśmy 50, czy okolice 2012, kiedy też sięgaliśmy 50, czyli biorąc pod uwagę górne ograniczenie tej konsolidacji, będzie w grze. Problem w tym, że w zależności od tego, jak będziesz się chciał wystawić na to ryzyko, musisz sobie zrobić własny research. Mam na myśli kwestię tego, że przez różne instrumenty można się tutaj wystawiać, trzeba sobie sprawdzić, jak one reagują, żeby nie wdepnąć, nie, mieć dobry pomysł, a nie wrzucić się samemu w cudzysłowie na minę. Tak wygląda kwestia, jeśli jesteś nastawiony na tak zwany risk off. Na miejscu piątym WIG20 i polski złoty, na miejscu czwartym ropa, na miejscu trzecim DAX, na miejscu drugim funt z jenem, na miejscu pierwszym długie pozycje na WIX-ie. Jeśli chodzi o nastawienie pozytywne, to generalnie rzecz biorąc numer 5 w tym wypadku to będzie kwestia australijskiego dolara generalnie, tak? Australijskiego generalnie dolara. Natomiast bardzo łatwo jest tutaj wypunktować, z czym chcemy tego australijskiego dolara w przypadku przełożenia stricte na rynek walutowy spot. Chciałbym tego australijskiego dolara między innymi z frankiem szwajcarskim, chciałbym tego australijskiego dolara między innymi z jenem i chciałbym tego australijskiego dolara między innymi z euro albo z dolarem, tak? Takie byłoby wystawienie, jeśli chodzi o australijskiego dolara z perspektywy nastawienia bardzo pozytywnego do sytuacji rynkowej, czyli że pełna manipulacja w 2020 w dalszym ciągu będzie miała miejsce, w związku z tym, że wszyscy spodziewają się krachu. Tak? I to jest bardzo prawdopodobny scenariusz. Numer 4, jeśli chodzi o risk off, to jest short na franku szwajcarskim. Jest short na franku szwajcarskim i generalnie rzecz biorąc Po ostatniej decyzji Banku Centralnego Szwajcarii i komentarzach Jordana, że te minus 0,75 zostanie, bardzo fajnie to może wyglądać, nawet z perspektywy jakiegoś carry trade, typu jeśli ktoś oczywiście będzie miał na tyle odwagi, typu turecka lira, typu ZAR i temu podobne. Natomiast myślę, że w przypadku tak zwanego pozytywnego sentymentu, czego nie dotkniemy z frankiem szwajcarskim, prawdopodobnie i tak będzie szansa na to, że będzie pozytywnie, czyli USD CHF long, AUD CHF to piątka z czwórką by się nam tutaj wiązała long, Nowozelandczyk CHF long, tak by to generalnie rzecz biorąc mogło wyglądać. Negatywnie jestem nastawiony do euro i numer 3 to jest swojego rodzaju koszyk, tak? A właśnie tutaj względem euro kwestie carry trade typu euro turecka lira short, euro ZAR short, euro meksykańskie peso, bo jeśli mówimy o risk on, to mamy na myśli, że w pełni ten pakt USA, Meksyk, Kanada będzie działał i to generalnie rzecz biorąc powinno pozytywnie na meksykańskie peso również wpływać. Także numer 3 to jest kwestia krótkich pozycji na euro względem wysoko oprocentowanych walut. Numer 2 w przypadku pozytywnego nastawienia do rynku to jest srebro. Niestety zawiodę co niektórych, bo niekoniecznie to musi być na rynku spot, bo preferowałbym srebrne monety i to nie numizmatyczne jakieś rzadkości, tylko te standardowe, gdzie tam jest full tego srebra w tej monecie. A z tej perspektywy, że srebro jest metalem przemysłowym i jeśli mówimy o risk on, no to będzie miało szansę zachowywać się lepiej niż złoto. Ktoś może zapytać, dlaczego w ramach risk off nie umieściłem w pierwszej piątce złota, ze względu na to, że myślę, że tutaj jeszcze przez jakiś czas delikatna próba manipulacji w celem utrzymania niskich cen na rynku złota, tak żeby banki centralne mogły zakumulować, jeszcze może mieć miejsce. Wolę srebro w przypadku ustawienia risk on. No i numer jeden w tym ustawieniu chodziło mi o to, żeby możliwość podejścia pod numer 1 miał każdy, tak? I wydaje mi się tutaj, że okolice między, i niestety zawiodę niektórych, bo to nie jest tak zwany straight trade, czyli że już teraz właśnie robimy. Natomiast to jest kwestia over-under między 1,15 a 1,20, jeśli chodzi o euro-dolara, tak żeby z perspektywy ewentualnego ryzyka do zysku, żeby to ciekawie wyglądało. I teraz A pierwszym celem będą okolice 1,05, drugim między 0,92 a 0,88. Wiem, że niektórzy wyskoczyli z kapci właśnie, ale tak to widzę. Czyli jeśli Twoje nastawienie jest pozytywne i w ramach dostępnych, łatwo dostępnych instrumentów, numer 5 dolar australijski, przede wszystkim względem franka, względem jena, względem euro, pewnie względem amerykańskiego dolara również, zwłaszcza że nie jest kwotowany, nie jest umieszczony w koszyku dolarowym, tak? Czyli nie jest w DX, nie zawiera, nie wpływa na DX, tak? Numer 4 to krótkie pozycje na franku szwajcarskim, czyli pokrywa się to trochę z numerem 5, czyli long out CHF, long USD CHF, Nowozelandczyk, Kanadyjczyk z frankiem szwajcarskim. Trzecie to są krótkie pozycje na euro, jeśli chodzi o waluty wysoko oprocentowane. Drugie srebro, ale raczej nie na spocie, a przez monety. A i numer 1 według mnie, jeśli chodzi o dostępność, tak, główna para walutowa euro-dolar, ale przy podbiciu w okolicy 1,15, może trochę powyżej 1,15. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że przyda się. Jeśli są jakieś wątpliwości, pytajcie, komentarze, piszcie. A negatywne oceny, że coś nie tak, też napiszcie. Ja jestem otwarty na dyskusję. Wszystkiego dobrego, nie dajcie złapać się w pułapkę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.